Witam serdecznie. Nazywam się Marcin Maj, jestem trenerem Instytutu Nieinwazyjnej Analizy Osobowości. Chciałbym dzisiaj poruszyć ważny temat, jakim jest ubiór w procesie sprzedaży. Otóż, jak widzicie, mam na sobie bluzę z kapturem. I teraz w jakich sytuacjach taki ubiór będzie adekwatny? Na pewno kiedy będę sprzedawał, dajmy na to, suplementy albo wybierał się na siłownię, wtedy taki ubiór będzie miał sens. Natomiast jeżeli będę wybierał się, starając się na przykład o pracę do biura, sugerowałbym raczej założyć koszulę albo marynarkę, uprzednio też sprawdzając, jaka jest kultura pracy w danym, w danym miejscu. Czyli jeżeli idziemy starając się o pracę do biura, strój jest ważnym elementem sprzedaży, bo jakby nie patrzeć, chcemy sprzedać swoje usługi. Sugerowałbym więc założyć na przykład na siebie marynarkę. I w tym momencie warto jest mieć jedną pod ręką. Od razu lepiej. Co natomiast, kiedy sytuacja jest zupełnie odwrotna? Kiedy jesteśmy ubrani, że tak powiem, na sztywno, mamy na sobie koszulę i marynarkę, a spotykamy na przykład rolnika. Wiadomo, że zdecydowanie łatwiej jest swój ubiór zdegradować. Czyli zdejmujemy marynarkę. Jeżeli to będzie za mało, możemy również podwinąć rękawy od koszuli. Czyli rozpinamy guziki i na spokojnie podwijamy sobie rękawy. Podwinięte rękawy sugerują, że jestem człowiekiem pracy, czyli idąc na przykład też na budowę, łatwiej będzie się ze mną dogadać. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak skutecznie podwijać sobie rękawy albo dostosować się do klienta tak, aby on czuł się bezpiecznie, więcej o sobie opowiadał, chętnie robił z Tobą interes, zapraszam Cię na nasze szkolenie ze sprzedaży, które odbędzie się dwudziestego pierwszego listopada w biurze INEO w Londynie. Serdecznie zapraszam.